Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie. Jak się czujesz, von Everec? Nie jest ci jakby lżej na sercu?
Odim. Czego chcesz?
Jak to czego? Twojej duszy.
Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz trzy zadania i...
I spotkamy się na księżycu. No i jesteśmy.
Co? Nie. Przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc. Tam! A nie... Tu?
Dałem ci, czego pragnąłeś. Tutaj, na księżycu, kończy się nasza umowa.
Skurwysynu. Oszukałeś mnie.
Ja nigdy nie oszukuję.
Zaczekaj.
Nie wtrącaj się. Pamiętasz, co zrobiłem z ostatnim głupcem, który mi przeszkadzał?
Spełniasz życzenia, prawda? Więc spełnij moje i zostaw go.
Musi spłacić swój dług.
Jeśli go zostawisz, ja zaciągnę u ciebie nowy.
Chcesz oddać swoją duszę za jego?
Nie, ale możemy zagrać o obie. Jeśli przegram, weźmiesz i moją, i Olgierda. Ale jeśli wygram, oszczędzisz nas obu.
W co chcesz grać? W gwinta?
Nie wiem, możemy się o coś założyć. Dałem ci kilka dowodów na to, że potrafię dokonywać niemożliwego.
Hmm, dobrze. Ale zrobimy to po mojemu.
Co, co się dzieje?
Chciałeś ze mną zagrać, to grajmy. Zadam ci teraz zagadkę. Jeśli ją rozwiążesz, obaj z Olgierdem będziecie wolni.
A jeśli nie?
Haha, wtedy obu was zabiorę ze sobą. Przecież sam to zaproponowałeś.
Co to za zagadka?
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
Co to ma być?
Ty mi powiedz, czym jestem?
Dopadnę cię.
To się jeszcze okaże. Znajdź mnie, nim przesypie się piasek w klepsydrze. Gotowy? No to czas, start!
Co to za miejsce?
Haha, podoba ci się? No to czym chata bogata? Tylko pamiętaj, że musisz mnie znaleźć, nim skończy się czas. Nigdy nie zrozumiem, co takiego jest w mieczach, że niektórzy głupieją, kiedy je widzą. Choćby się waliło i paliło, choćby życie wisiało na włosku. <laughs> A właśnie, czas ucieka.
Kiepsko ci idzie. Pamiętaj, że możesz się poddać.
O!
Moim zdaniem nigdy nie znajdzie.
Lustro. To tu się chowasz.
<laughs> No chyba nie sądziłeś, że rozwiązanie jest aż tak proste.
Tu była kiedyś woda. Może da się sprawić, żeby pojawiła się znowu. Mam cię!
Kok,
Odejdź. Przegrałeś.
Jak? Lepiej ci?
Lepiej. Dzięki. Twoje wino powoli stawia mnie na nogi.
<laughs> Mam wrażenie, że postawiłoby nawet umarłego. Wyjątkowy sikacz. Ale wiesz co? Dobrze jest wreszcie posmakować czegoś prawdziwego. Ech. No dobra, to opowiadaj, co się właściwie stało. Twoje znamie zniknęło, więc chyba jest dobrze.
Lusterko postanowił się trochę zabawić moim kosztem. Wymyślił grę, którą miałem przegrać. Ale chyba nie wziął pod uwagę szkoły, którą dostałem od ciebie.
Wybacz, nie chciałem cię narażać. Musiałem to zrobić, żeby się chronić.
Wiem. Nie musisz się więcej o niego martwić. Jesteś bezpieczny i wolny.
Dziękuję. Chociaż nie wiem, co mam z tą wolnością zrobić. Lusterko zabrał mi wszystko, co kochałem. Wszystko, co było mi drogie.
Nieprawda. Odzyskałeś serce.
Gorzkie zwycięstwo. Teraz wreszcie mogę poczuć, jak wiele straciłem. Mam serce. I jedyne, co czuję, to żal, smutek, rozczarowanie. Moje życie jest w gruzach.
Cóż, nie zazdroszczę ci. Jak to mówią, uważaj, czego sobie życzysz.
O, będę uważał. Wierz mi. Chociaż nie. Mam lepszy pomysł. Po prostu już nigdy więcej nie będę sobie życzył niczego. Czas wziąć los w swoje ręce. Zacząć żyć od nowa. Tym razem naprawdę.
Brzmi jak dobry plan.
Dzięki, Wiedźminie. Nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiłeś. Mam coś dla ciebie.
Nie mogę tego przyjąć.
Możesz i musisz. Ta szabla była w mojej rodzinie od pokoleń. Kiedy straciłem majątek, ją jedyną zachowałem. Wiele dla mnie znaczy.
Tym bardziej nie mogę.
Uczyń mi ten honor. Dla mnie to będzie znak rozpoczęcia nowego życia. A tobie taki oręż może się przydać.
Dziękuję.
A,
Wybacz.
nie przejmuj się. Jeszcze raz dzięki, Geralt. Za wszystko. Szczęśliwej drogi.
Wzajemnie. Powodzenia.